Zobaczcie, całe nasze spotkania roratnie były pod osłoną anioła. Bo tak, bo tak, anioł stróż opowiadał nam historię Karola Wojtyły. Losowaliśmy z dobrych uczynków aniołki. Czy ktoś nie otrzymał i nie wylosował przez te roraty żadnego aniołka? A, widzicie. A dwa. Kto wylosował jeden aniołek? Jednego aniołka. Dobrze. Kto dwa aniołki? Kto trzy aniołki? No to są. Matkę Bożą dzisiaj ktoś wylosuje na stałe już. Zabierze do domu. No zobaczymy. I zobaczcie, dekoracja naszego, naszych spotkań roratnich też jest pod yy, aniołem. Czyli ten anioł, zobaczcie, wszędzie nam dzisiaj towarzyszy. Słuchajcie, jak myślicie, co dzisiaj stało się już z błogosławionym Janem Pawłem drugim? Dzisiaj o tym powinniśmy rozmawiać, bo wczoraj mówiliśmy o tym, że po raz ostatni ukazał się w oknie Biblioteki Watykańskiej i chciał przemówić do nas, czyli do ludzi zgromadzonych na placu Świętego Piotra, ale nie mógł. Dlaczego nie mógł? Coś tu poleciało. Dlaczego nie mógł? Bo był Mateusz.
Chory.
Był chory, był po operacji. Tracheotomia. Bardzo trudne słowo, prawda? To był taki właśnie zabieg umożliwiający Janowi Pawłowi drugiemu mówienie. I to było bardzo trudne. I to jest właśnie ten obraz, który po raz ostatni mogli, mogliśmy oglądać na placu Świętego Piotra. Ale jak myślicie, co było dalej?
Jan Paweł drugi umiera.
Jan Paweł drugi umiera, Jan Paweł drugi umiera. Odchodzi do domu Ojca. Zobaczcie. Tak. Jest tutaj, zaraz przeczytamy. Te, to będziemy czytali. Zobaczcie, jest ten anioł. Jaki?
Jest taki troszeczkę przygnębiony. No bo mimo że Jan Paweł drugi idzie do domu ojca, poszedł do domu ojca, to ten anioł, który całe życie był przy nim, całe życie był, opiekował się, podpowiadał, wszędzie był z nim. Teraz, jak gdyby, prowadzi go do domu ojca, Jana Pawła drugiego. W którym roku, w którym roku Jan Paweł drugi umiera? W którym roku Jan Paweł drugi umiera? Wiecie? Proszę.
Dwa tysiące pięć.
W dwa tysiące piątym roku, a miesiąc?
Ósmy kwiecień.
Tak, ósmego kwietnia dwa tysiące piątego roku umiera. I słuchajcie, wtedy zjeżdżają się do Watykanu ludzie z całego świata, ponieważ tydzień po śmierci rozpoczyna się uroczysty pogrzeb. I zobaczcie, na tej trumnie coś leży. Co to jest? Co jest na trumnie?
Krzyż.
I jest, też jest krzyż, ale coś jeszcze.
Pismo Święte.
Bardzo dobrze, jest Pismo Święte, które pamiętacie i, i właśnie, i o tym wszyscy mówiliśmy, że w pewnym, te Pismo Święte było otwarte i w pewnym momencie przyszedł wiatr i Pismo Święte zamknęło się. Mówią, że to był powiew Ducha Świętego, że Duch Święty zamknął Pismo Święte. Czyli to życie ziemskie Jana Pawła drugiego zakończyło się. I słuchajcie, było bardzo wiele, wielu Polaków na tej mszy świętej pogrzebowej. I był taki napis. I ludzie zaczęli krzyczeć. To nie było totus tuus, tylko Santo subito. Co to znaczy? Santo subito. Rodzice będą wiedzieli. Rodzice będą wiedzieli.
Szybko święty.
Santo subito. Cały plac krzyczy Santo subito.
Szybko święty.
Tak, tak. Ja już słyszę, że rodzice dobrze podpowiadają. To teraz zrobimy tak.
Szybko święty.
Wy już znacie odpowiedź, to ja na, na moje trzy, cztery wy głośno powiecie, dobrze? Uwaga!
Szybko święty.
Uwaga, uwaga, musimy zrobić tutaj próbę, żeby nam to dobre, dobrze wyszło. Ja mówię trzy, cztery, a wy głośno wszyscy razem odpowiadacie, dobrze? Uwaga! Trzy, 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 cztery.
Może być? Może być. Szybko święty, a dokładnie mówiąc, natychmiast święty. Natychmiast. Czyli tak wołaliśmy na placu Świętego Piotra. I co się okazuje po sześciu latach? A, anioł jeszcze jest. Przeczytasz? Dobrze przeczytasz? Spróbuj. Słuchamy.
Po odejściu Karola do domu ojca anioł, aniołowie śpiewali z radości, patrząc, patrząc jak ludzie na całym świecie powracają do Pana w Europie i w Azji, Afryce, w Ameryce i Australii zapełniały się kościoły, oblegano konfesjonały, konfesjonały, tak działy się cuda, nie tylko uzdrowienia ciała, al, ciała, ale przede wszystkim duszy.
Przede wszystkim duszę. I po sześciu latach, po sześciu latach, i po sześciu latach mamy ogłoszone przez Kościół, kim Jan Paweł drugi się staje. Wiktoria. Wiesz?
Błogosławiony.
Tak, błogosławiony Jan Paweł drugi. Którego roku? Tak.
dwa tysiące jedenaście.
Dwa, w dwa tysiące jedenastym roku zostaje ogłoszony, a którego miesiąca? Którego miesiąca?
Grudzień.
Nie.
Maj.
Maja. A jakiego dnia? Nie piątego. Pierwszego maja Jan Paweł drugi zostaje błogosławiony. Zobaczcie. I będzie z nami do końca. I ostatni raz anioł mówi: spojrzałem z wdzięcznością na Karola.
Oby każdy anioł stróż miał takiego podopiecznego. Jakże łatwo byłoby nam wtedy spełniać naszą misję. Słuchajcie, dzisiaj możemy modlić się do Pana Boga przez wstawiennictwo błogosławionego Jana Pawła drugiego. Zachęcam was wszystkich, żebyśmy naprawdę mówili wszystko Panu Bogu przez wstawiennictwo Jana Pawła drugiego. Mówili, prosili Pana Boga i prosili błogosławionego Jana Pawła drugiego, który z tego zdjęcia tak pięknie patrzy na nas, aby był z nami obecny, aby nam pomagał, bo on zawsze, kiedy był w Polsce, zawsze mówił, że Polska jest mu bardzo droga, że Polacy są mu bardzo drodzy i się modlił za każdego z nas. Wszędzie, gdzie był, pamiętał o nas, o Polsce, o każdym człowieku, który też modlił się w intencji Jana Pawła drugiego. Dziękujemy dzisiaj Panu Bogu za to, że mogliśmy mieć takiego niezwykłego człowieka na skalę światową. Dziękujmy dzisiaj podczas tej mszy świętej za życie, za dar Ojca Świętego i za beatyfikację, a może i w przyszłości doczekamy się, kiedy będzie ogłoszony świętym, czyli kanonizowany i wtedy będzie jeszcze lepiej. Dziękuję. Powstańmy.